Kochani, aby się cieszyć życiem, aby żyć chwilą, trzeba umiejętnie umieć wybierać. Dostajecie przeróżniste rzeczy, przeróżniste informacje. Dotykają was różne sytuacje, spotykacie różnych ludzi, bywacie w różnych miejscach. To tylko od was zależy, na co zwrócicie uwagę, co wyłapiecie z, z tego wszystkiego, co wprowadzicie do swojego umysłu i jak długo będziecie tą myśl trzymać. Jeżeli jesteście w plenerze, starajcie się patrzeć w niebo, w to, co was otacza, w kwiaty, aby jak najwięcej po prostu obrazów wam zostało, które będziecie mogli sobie jeszcze w domu to przyciągnąć. Ale jeżeli jesteście w plenerze, tak jak ja teraz, a wasze myśli są gdzieś tam z kłopotami, z troskami, już myślicie, co będziecie robić w domu, a co jutro, a tam was czeka pranie, a to, kochani, to nie jest to. Nic nie przyniesiecie fajnego. Po prostu niesiecie ten bagaż dalej. Jeżeli jesteście z jakimiś fajnymi osobami, chłońcie to, co one mówią. Jeżeli jesteście niefajnymi osobami, które wam tam e, mówią różniste rzeczy, w ogóle tego nie chłońcie. Po prostu przepuszczajcie. Niech sobie to płynie, tak? Niech ta osoba się wypowie, wy to puśćcie i niech płynie dalej. Nie analizujcie to, nie skupiajcie się na tym, nie bierzcie to do siebie. Te informacje wam są do niczego niepotrzebne, bo ktoś wam powie, że tam coś był wypadek, tam katastrofa, tam coś tam. Do czego wam to? Doszła, usłyszeliście, poszło. Wy nie widzieliście tego, nie słyszeliście, nie znacie tych osób. Po co wam to? Jeżeli jesteście w sklepie, buszujecie wśród ciuszków, to sobie patrzcie, aby były fajne, które wam sprawiają radość i nie zrażajcie się, że to nie jest dla was. Ja też często oglądam, nie mieszczę się, bo oczywiście ja chodzę do nastolatek, ja nie chodzę do, do sklepów po pięćdziesiątce, no jeszcze się nie nauczyłam, nie wiem kiedy zajrzę tam, więc często jest, na mnie jest też za małe, ale zdarza się, że gdzieś się tam wcisnę, bo ja kupuję rzeczy takie, które się poddają, tak? Więc nawet jak raz nie kupię tego, to nic, przecież ja nie idę, ja nigdy nie idę kupować, że ja idę coś kupić, tylko ja idę sobie zawsze, jak to mówię, pobuszować, popatrzeć i wtedy kupuję. I wtedy się nie denerwuję, bo ja nie zaplanowałam sobie, że dzisiaj mam to kupić czy to. I to jest taka dla mnie frajda. Ja nie patrzę, czy jest zima, a, a kupię bluzeczkę z lata, albo w lecie kupię jakąś y, inną bluzeczkę z cieplejszą. Dlatego, że spotkałam, podoba mi się i nieważne kiedy to jest kupiona, ona będzie i tak wykorzystana. No i co, kochani?
I starajmy się uśmiechać, tak? Tak, idziemy. Nawet nie musi być tu nikogo. Ja tutaj idę, patrzę w niebo, już moja buzia się chce śmiać, tak? Nie ma tu nikogo, a ja sobie mogę powiedzieć, kocham cię wszechświecie. Nie ma tu nikogo, a ja mogę sobie powiedzieć, Bożena, jesteś cudna. Fajnie, że zabrałaś się <laughs> na spacer, na rowerek. I można sobie mówić komplementy, Bożena, fajnie ci w tym kolorze. Dziękuję, fajnie. Twarzowo. Kochani, można pić herbatkę. Wczoraj właśnie obejrzyjcie sobie Anię Wiedźmę. Oglądałam jeden odcinek, oczywiście już bo późno, nie do końca. Jak ona tam mówi, że jak można sobie właśnie zmieniać wibracje jedzenia, herbatki, tego co pijemy. Mam zamiar się tak zabawić. A dlaczegoż by nie? O, idzie u mnie burza. <laughs> Będę zmykać do domku. Fajnie, bo jeszcze zdążyłam wam nakręcić filmik, ale deszczyk jest potrzebny. Chociaż wczoraj, przedwczoraj też grzmiało, nie było deszczyku, a dzisiaj w nocy był deszczyk, a przez cały dzień piękna pogoda. Także, kochani, bawmy się na maksa. Bądźmy takimi magami, czarodziejami. Spójrzmy w lustro, mówimy, moje czarodziejskie lusterko sprawi, że ja teraz będę śliczna. Moja herbatka sprawi, że będę zdrowsza. Jeżeli się uśmiechnę, to przyciągnę cudowne osoby. Jeżeli powiem dziękuję, to ktoś mnie doceni. Słuchajcie, cały dzień można się bawić, tak? Zachęcam do takiej zabawy. A ja Wam teraz dziękuję za wysłuchanie mnie, <laughs> za cierpliwość. Jak żeście dokończyli ten filmik, ktoś wytrwał do końca, to się cieszę. Całuję Was, mocno Was kocham. Ślę buziaczki i nie będę za daleko jechać, bo już grzmi, będę się przemieszczać, jechać ku domowi, w razie czego, żebym była bliziutko. Bardzo Was kocham, pozdrawiam. Jesteście niesamowici. Dziękuję, że Was mam z całego serduszka. Bye, bye. Słyszycie, jak grzmi? No, całuski.